Cześć kochani, witam Was po bardzo długiej przerwie, ponieważ nie było mnie tutaj aż trzy miesiące, ale w moim życiu bardzo dużo się działo i niestety nie miałam jak dla Was nagrywać. Tak jak pewnie widzicie po y, tle, przeprowadziłam się. Przeprowadzka pochłonęła sporo energii i potrzebowałam trochę czasu, żeby to wszystko ogarnąć. Ale już do Was wracam i na początku chciałam bardzo podziękować wszystkim tym osobom, które przez te trzy miesiące zasubskrybowały mój kanał. Kiedy weszłam na kanał parę dni temu, żeby zobaczyć, ile na ten moment mam subskrypcji, byłam w prawdziwym szoku, że ponad dwadzieścia osób polubiło ten kanał, mimo że ja nic nie robiłam, żeby gdzieś można było go znaleźć łatwiej, a to dla mnie bardzo dużo znaczy i jest to taka fajna motywacja, żeby dalej wziąć się za rozwijanie kanału i żeby nagrywać dla Was te recenzje. To co? Pewnie jesteście ciekawi, jaką recenzję dzisiaj dla Was przygotowałam. Więc nie będę przedłużać i zapraszam do oglądania. Tak jak pewnie domyślicie się już po tytule, dzisiaj chciałam dla Was zrecenzować tego pięknego miętuska, czyli Double Bag od y, Mięty. Mięta, polska marka y, robiąca torebki skórzane. Y, na początku może kilka słów o y, takich formalnościach. Mianowicie, jak wygląda proces zamawiania torebki, ile się czeka na wykonanie torebki, no i najważniejsze, jaka jest jej cena. A więc zacznijmy tradycyjnie. Ja moją torebkę kupiłam w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jest ona ze mną już od dziesięciu miesięcy i myślę, że mogę o niej co nieco powiedzieć, jak się nosi, jak się sprawdza, jakie są plusy, jakie są minusy. Pamiętam, że ja torebkę zamawiałam e, bodajże na promocji Black Friday'owej albo na czyszczeniu magazynów, nie jestem pewna. Wiem, że zapłaciłam za nią około dwadzieścia procent mniej niż wynosi jej cena oryginalna. E, te torebki kosztują tak od trzystu do czterystu pięćdziesięciu złotych. Bardzo dużo zależy od tego, z jakiej skóry są wykonane. I już tutaj mogę Wam powiedzieć pierwszą uwagę, że e, marka Mięta produkuje swoje torebki w bardzo limitowanych kolekcjach. Są takie wzory, z których powstaje zaledwie dwa trzy egzemplarze. E, często jest tak, że są e, wzory, które pojawiają się i jest dosłownie jeden egzemplarz, który możecie kupić gdzieś tam na Instagramie, bo nie ma go nawet w regularnej sprzedaży. I właśnie to jest plus i minus tej marki. Ja z jednej strony bardzo się cieszę, że mam coś tak bardzo unikatowego. Z drugiej strony wiadomo, nie jest to tania torebka i fajnie by było mieć <laughs> czas, żeby zastanowić się, czy na pewno chcę kupić ten czy inny wzór, a tutaj niestety trzeba polować.
Ale tak jak mówię, jest to troszkę plus, ponieważ no, macie coś bardzo unikatowego. Można powiedzieć, że y, tych egzemplarzy powstaje dosłownie trzy czy cztery, więc jesteście niepowtarzalne. Z drugiej strony musicie bardzo szybko podejmować decyzje. Jeśli chodzi o czas oczekiwania, to ja na moją torebkę czekałam około miesiąca. Pamiętam, że jak ją zamówiłam w listopadzie, to ona przyszła dwa dni przed świętami Bożego Narodzenia, czyli tak powiedzmy plus minus miesiąc, z tym, że do mnie pisali Państwo, że bardzo przepraszają, ale mają opóźnienia i yy, że niestety torebka przyjdzie tydzień później, dlatego że zazwyczaj czas oczekiwania to są trzy tygodnie na swój egzemplarz torebki. Więc formalności mamy już za sobą, a teraz sama torebka. Przyznam Wam się szczerze, że ja nawet nie pamiętam, jak ten wzór się nazywa, ale jest naprawdę piękny. Ja bardzo lubię taki kolor niebieski, e, połączony z taką, z taką miętką. Skoro torebka od mięty, to musiało się znaleźć tutaj trochę mięty. Na górze jest inny rodzaj skóry i z tyłu skóra czarna. Co jest charakterystycznego dla tych torebek, to są takie oto saszetki. Mianowicie projektantka wymyśliła to w ten sposób, że tą saszetkę możecie sobie odczepić i przyznam się Wam, że ja ją tu doczepiłam tylko na potrzeby tego filmu, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda oryginalnie torebka, jak przychodzi. Możecie ją sobie odczepić i może ona służyć jako portfelik. I zahaczacie pasek i macie zwykłą torebkę na czarnym pasku. Mimo że ja wolę zdecydowanie tą wersję, to ta opcja z tym portfelikiem bardzo mi się podoba, bo jest to coś niepowtarzalnego i faktycznie wyróżniającego te torebki od innych. Co do samej torebki, to muszę się Wam przyznać, że jest to jedna z bardziej delikatnych torebek, jakie mam. To nie jest torebka jak, przepraszam, odłożę portfelik. To nie jest torebka jak te od Sabriny Pilewicz, które są niezniszczalne, które zresztą widzicie tutaj z tyłu, <laughs> e, które są niezniszczalne. To nie jest torebka jak od Pauliny Szedel, której recenzja niedługo pojawi się na kanale e, i które też są praktycznie niezniszczalne, mimo że to jest taka ekoskóra. To jest bardzo delikatna skóra. Możecie ją zarysować nawet paznokciem. No i to jest niewątpliwie minus, bo te torebki są drogie, a bardzo łatwo zniszczyć sobie swój egzemplarz. Natomiast jeśli chodzi o to, jak ona jest przemyślana w swoim wykonaniu, to jestem naprawdę pod wrażeniem. Tutaj macie kieszonkę, w której możecie trzymać sobie jakieś drobne, jakieś dokumenty, ewentualnie kluczyki od samochodu. O portfeliku, który był przymocowany, tak, pasek jest taki, jak widzicie, ja Wam tu postaram się przybliżyć, że w tym miejscu jest miejsce, żeby dopiąć portfelik, ale jak nie dopniecie, to wcale nie wygląda to źle.
Więc kolejne rozwiązanie na coś, co chcecie mieć przy sobie cały czas. Natomiast w środku, już Wam pokazuję, ta torebka jest bardzo miękka. Ona jest taka mięciutka, że no przechowując ją raczej musicie włożyć coś do środka, bo tak to może Wam się odkształcić i nie wyglądać już zbyt ładnie. Natomiast to, że jest miękka, to dzięki temu możecie ją bardzo wypchać i mimo, że to jest format taki A pięć mniej więcej, to bardzo dużo tutaj wejdzie. Ona jest tak pojemna, że jestem w szoku. W środku jest jedna główna kieszeń i tu jest mała kieszonka. Co mi się też podoba, detale. Zobaczcie, a widzicie, jak ona jest miękka? Pokazywałam Wam już inne torebki w środku i nie było możliwości ich tak wygiąć, a tę torebkę wygnę bez problemu, wręcz mogłabym ją wywrócić na drugą stronę. Teraz ja Wam trochę zniknę, ale zobaczcie, logo firmy na kieszonce. Kieszonka zapinana na złoty suwak albo srebrny. Mój jest akurat srebrny w zależności od tego, jakie macie okucia przy torebce. Wydaje mi się, że większość kolekcji jest srebrna, ale jeżeli wybierzecie złotą, to macie złote detale, nawet w środku torebki. Kolejnym plusem jest niewątpliwie design tej torebki. No zobaczcie same, ona jest naprawdę niepowtarzalna. Ja około dwa trzy lata temu już obczaiłam tą firmę na Instagramie, ale tak długo nie mogłam się zdecydować, jaki wzór sobie wybrać, którą torebkę zakupić. No, te wzory są naprawdę piękne. Jako ciekawostkę powiem Wam, że bardzo fajna sprawa to jest to, w jaki sposób właściciele prowadzą konto na Instagramie. Ja jestem naprawdę oczarowana ich sposobem dzielenia się procesem projektowania, wykonywania tych torebek, od samego wymyślania do momentu, kiedy one trafiają do sprzedaży. Teraz w ciągu ostatniego tygodnia Mięta wypuściła nową torebkę modułową. Ta torba to się nazywa torba modułowa. I tam na Instagramie właśnie można podpatrzeć, jak długo trwało wymyślanie w ogóle, w jaki sposób ta torba ma funkcjonować, w jaki sposób mają być połączone poszczególne elementy. No, mówię Wam, to jest coś niesamowitego. W przypadku double bagów bardzo fajne jest zaglądanie i podglądanie, jakie możliwe konfiguracje były Waszych torebek. Dlatego, że tak jak widzicie, ja mam tu połączone tą miętę taką ochlapaną farbą, <laughs> tak nazwijmy, z takim niebieskim, skórzanym materiałem, znaczy no, z niebieską skórą, bo to jest skóra, i z czarną skórą. Natomiast na Instagramie można było zobaczyć, że tam było trzy czy cztery różne wariacje możliwości, żeby połączyć właśnie ten główny materiał, czyli ten miętowy ochlapany, i z czym on mógł być połączony. I były pytania do obserwatorek, które się najbardziej podoba, i akurat to połączenie wygrało, takie zostało stworzone, i z czego ja się bardzo cieszę, bo od początku byłam faworytką, żeby właśnie była mięta z niebieskim połączone.
E, dlaczego tak długo o tym opowiadam? Bo uważam, że to też jest plus. Plus samej torebki, że możesz mieć wpływ na to, jak ona wygląda, ale także olbrzymi plus dla marki, za to, że się dzieli, za to, że pokazuje od y, podszewki, jak to wszystko wygląda. Wiem, że w ostatnich miesiącach przez te różne afery t-shirtowe i tak dalej stało się to coraz bardziej popularne, ale pamiętajcie, że ja torebkę mam od listopada zeszłego roku, czyli oni dzielili się tym y, procesem powstawania dużo, dużo wcześniej. Od początku taki był zamysł tej marki, żeby kupujący mógł wiedzieć, jak powstaje jego torebka. Mamy już kilka tych plusów, ale jest jeszcze jeden, o którym chciałam Wam opowiedzieć. Ta torebka, tak jak Wam pokazałam, ma takie, e, jak to się nazywa, uchwyty, tak, na które możemy dopiąć pasek. I pasek jest w pewnym momencie przerwany, czyli to jest to miejsce, na które możemy, do którego możemy dopiąć sobie saszetkę. Ale ta torebka ma również możliwość przemiany. Na stronie Mięty możecie sobie dokupić przeróżne saszetki albo mniejsze torebki, które możecie sobie doczepiać, tworząc taką torebkę modułową. Taki jest zamysł tej firmy, żeby wszystko do siebie pasowało, żebyście mogły miksować i tworzyć różne niepowtarzalne torebki yy, z różną pojemnością w zależności od Waszych potrzeb danego dnia. I to również bardzo mi się podoba. Mamy sporo tych plusów, ale wiadomo, są plusy, muszą być też minusy. Niewątpliwie największy minus to jest to, że to tak łatwo zniszczyć, bo yy, no to jest, to jest tylko torebka. Yy, można o nią bardzo dbać, można się troszczyć się o to, że nie stawiać na ziemi, przechowywać w woreczku z wypełnieniem, ale i tak jak idziecie na spacer, jedziecie w autobusie, nawet w samochodzie, wysiadając możecie coś zahaczyć i ona się może uszkodzić. I torebki nie powinny być aż tak delikatne, aczkolwiek no, jestem w stanie zrozumieć, że są to bardzo niepowtarzalne skóry i no coś za coś, niepowtarzalny wzór kosztem wytrzymałości. Drugi minus, jak dla mnie, to jest yy, długość tego paska. On jest według mnie za krótki. Ja lubię torebki przerzucać sobie przez ramię. Oczywiście nie zobaczycie, bo mam <laughs> nie, nie mam jak Was przestawić, żebyście mogli zobaczyć, ale ona sięga mi mniej więcej do połowy pasa. Jak jest tak przerzucona. Jak założę płaszcz, to będzie mi gdzieś tutaj pod pachą. Ja nie lubię takich torebek. Wiem, yy, są modne, bardzo dużo firm teraz robi w ogóle jeszcze krótsze paski, że jak nerki możecie tylko nosić pod biustem, ale ja bym dodała ten pasek trochę dłuższy. I ostatnia rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę, to to, że o ile tu torebka jest bardzo miękka, to ta kieszeń jest bardzo sztywna. I fajnie by było, gdyby można było tu włożyć nawet te dokumenty, ale żeby ona tak nie odstawała wtedy od tej głównej torebki.
To są takie małe mankamenty, bo to jest taka, taka prawda, że ja się w tym momencie już czepiam i tak naprawdę wynajduję takie rzeczy, które mnie denerwują, kiedy na zasadzie, że muszę coś wskazać, co mnie denerwuje, no to mówię o tych rzeczach. Aczkolwiek wiecie, ja mam bardzo dużo torebek, zmieniam je bardzo często i to też sprawia, że w różnych markach znajduję fajne rozwiązania, które połączone w jedną torebkę mogłyby dać coś naprawdę wspaniałego. No i nie znalazłam jeszcze torebki, która by spełniała wszystkie <laughs> oczekiwania, aczkolwiek Mięta jest bardzo, bardzo wysoko w moim zestawieniu top torebek w mojej kolekcji. A swoją drogą, chcielibyście taki filmik, żebym nagrała powiedzmy top pięć torebek w mojej kolekcji? To by mogło być <laughs> ciekawe, bo nie wiem, jakbym miała wybrać tylko pięć z mojej. Na podsumowanie plusów i minusów. Plusy to niewątpliwie design torebki, jej pojemność, to, że jest mięciutka i możemy ją upychać, jej wielkość, bo wiecie, że ja bardzo lubię takie torebki, takiej wielkości właśnie, że ani za duże, ani za małe, a także podejście do klienta, właścicieli marki, ich transparentność i pomysłowość. Tak, pomysłowość tutaj też wskażę jako plus tej firmy. Jakby wiecie, ja oceniam konkretny model, ale ponieważ jest to pierwsza recenzja z torebką Mięty, to również troszkę dodam za, za tą firmę, tak? Cena moim zdaniem w tym wypadku jest neutralna, bo nie jest ani tak strasznie wysoka, ale no nie jest to też jakaś torebka budżetowa, tak bardzo, typu sieciówki. Natomiast jeśli chodzi o minusy, przede wszystkim to, że tą torebkę tak łatwo zniszczyć, tak łatwo zarysować, że ta skóra jest bardzo delikatna i to, że trzeba polować na te torebki, bo no to jest polowanie, jak są po trzy sztuki z danego wzoru, tak? No to nawet jak jesteś, powiedzmy, danego dnia jest premiera i od razu chcesz wejść, ale wracasz po pracy i tych torebek już nie ma. Czy ją polecam? Tak, bardzo polecam torebki Mięty, zwłaszcza teraz, kiedy y, marka dąży do tej y, kapsułowej kolekcji, że wszystko ze wszystkim możecie miksować, bo tak naprawdę teraz mam w planach kupić sobie drugą torebkę i zastanawiam się, jaki dobrać wzór, żebym mogła je sobie miksować te elementy typu te saszetki, typu zawieszki, jakieś e, takie mikroportmonetki, które są teraz dodawane do tych nowszych modeli. Myślę, że na koniec pokażę Wam jeszcze tę torebkę tak z bliska. E, niestety tutaj, gdzie jestem, nie mam możliwości nagrywać tak jej e, z drugiej kamerki, ale widzicie, myślę, że wzór został idealnie pokazany. Tu jest ta kieszonka, otwieramy i widzicie, w środku też jest wzór, czyli skóra naszyta na skórę, to jest mega, bardzo mi się to podoba. Tył, zwykły, czarny, klasyczny, lakierowany, tak samo dół, możecie sobie mniej więcej zobaczyć wielkość, ale tutaj się naprawdę dużo zmieści. Od góry suwaczek, odsuwamy, no tak, to jeszcze torebki nie pokazywałam. I w środku, tak jak już pokazywałam wcześniej, kieszonka i duża pojemna komora.
No i co? Podoba Wam się takie małe arcydzieło od teamu miętowego? Moim zdaniem jest naprawdę piękne i ja większości zakupów torebkowych nie żałuję, ale tutaj, tak jak Wam mówię, to jest jakoś w moich, yy, powiedzmy top pięć yy, torebek, jakie w tym momencie posiadam w swojej kolekcji. I to by było wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam ten model, że dowiedzieliście się sporo o Double Bagu od y, Mięty i że Was przekonałam, że warto zajrzeć na ich stronę, zobaczyć, co tam mają, jakie wzory, jak to jest połączone. Yy, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Zapraszam Was już niedługo na kolejny filmik. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!